Siemanko, YouTube. Dzisiaj sobie maksy sprawdzimy. Pójdziemy na siłownię i zobaczymy, jak to wygląda z tymi, z tymi ciężarami. No, jestem najcięższy aktualnie w swoim życiu. osiemdziesiąt siedem kilo wybiło. Masa idzie. Po operacji już też mi zaczęła ta waga skakać, no ale no, muszę tą wagę mieć wyższą i trzymać, bo w sierpniu też na zawody jadę i startuję w osiemdziesiąt pięć plus, więc ta waga y, musi być y, trzymana. No, a odnośnie operacji, jak tam pytaliście, no mówię, że się udała, no ale no póki co nie ma jakiejś znaczącej poprawy, ale rehabilituję się codziennie i staram się. No, więc dwa, trzy razy w tygodniu te nogi robię, wiadomo, prawą nogę lżej, lewą trochę ciężej. No i tak to wygląda, więc no, widzimy się na siłowni zaraz, rozgrzewkę sobie zrobię i zobaczymy, jakie ciężary dowiesimy.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Run, run, run. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep
No, szczerze Wam powiem, nawet jestem zadowolony. Wyniki nie są y, najgorsze. W sumie to wydaje mi się, że niedługo będą y, lepsze, bo periodyzacja treningowa, którą sobie założyłem, naprawdę tutaj y, robi y, robotę. Y, Ostatnio daję jedną tabletkę kofeiny więcej też przed treningami, czuję się bardziej pobudzony, to też może mieć fajny wpływ na efekt treningów. Dodałem jeszcze dwa suplementy, żeby sprawdzić, czy będą one w jakimś stopniu na mnie działać, ale póki co za wcześnie, żeby spekulować na ten temat. No i tak ogólnie myślę, że, że nie ma tragedii. Zobaczymy za jakiś czas, jak te wyniki będą wyglądać. No i w tym odcinku to by było wszystko. Taki króciutki odcinek. Sprawdzam sobie te, te wyniki. Dajcie znać w komentarzach, jak u Was wyglądają wyniki z tymi ciężarami. Że jestem ciekaw, jak to u Was wygląda. No, no i zostawcie łapę, suba i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, na razie.